Witam, witam wszystkich. Znowu koksu z tej strony. No i mamy trochę więcej tu pytań od Was. Zaraz zobaczymy, co się dzieje, co Was interesuje i będę odpowiadał. <clears throat> Dobra, Adrian, chciałem się zapytać ogólnie, czy bez diety można osiągnąć coś, jak rzucisz lekki tłuszcz brzucha, robię brzuszki i to nie pomaga. Że powiem jedną rzecz. Bez diety to nic nie będzie, niestety. Wyglądamy tak, jak jemy. I nie musi być jakaś bardzo, bardzo skomplikowana dieta, ale jedzenie musi być regulowane niestety. I tak to wygląda. Aha, jedziemy z koksem. Miłość. Co sądzisz o L-argininie? Stosujesz w swojej suplementacji, czy warto opierać swoją suplementację? Arginina na pewno dobra rzecz. Pomaga spompować mięśnie. Właśnie sporo swoich produktów, na przykład Hyperpump, przetreningówka też tam arginina wchodzi i ogólnie jest dobry temat. Sam stosuję i naprawdę zawsze to pomaga, także polecam. Mateusz, mam 19 lat. Mój staż na siłowni to 1 rok. Potem miałem przerwę, się opierdalałem, a ćwiczę od listopada. Zjadłem już 2 kretyny i białko. Zacząłem brać BCA. Diety nie mam, znowu diety nie mam. Aha. Mam takie pytania. Co więcej mogę wziąć, żeby tak do 42 cm na łapie zrobić? Tak dalej. Co więcej? No, na burneika.com, burneikasports.com są wszystkie suplementy, co na co, mocniejsze, słabsze. Jest dużo do wyboru, naprawdę dobrze działają. Nie tylko jakieś tam, co brałeś, kretynki, białko. No na takich rzeczy to chłopie nie urośniesz. Jest dużo do wyboru, zapraszam i sam sobie możesz wybrać. <clears throat> Kari. Witam. Pytanie odnośnie diety profesjonalnej. Muszę się napić, no. Gdzie moje picie? Kurczę, lipa, picie ktoś ukradł. Nie wiem, o co chodzi. <clears throat> O, znalazłem jakieś picie tutaj. Żeby się nie wysuszyć, bo później masa spadnie i będzie. Dobra, jedziemy. Karl. Mam pytanie odnośnie diety. Profesjonaliści kulturyści przyjmują bardzo duże ilości białka i czy twoje suplementacje są polepszacie trawienie, enzymy trawienia albo lepiej czy trawić, liczysz kalorie, czy jest na oko, czy określi większą ilość węglowodanów, Dobra, pierwsza rzecz, dieta, no to na pewno wchodzi dużo białka przed zawodami i na pewno enzymy trawienne są potrzebne, bo czasami jak za dużo zjesz, no to niestety organizm nie dąży wszystkiego przetrawić, także enzymy bardzo polecam. A żeby nie zakwasić organizmu dalej, no to też potrzebujesz dni niektóre zmniejszyć białka i więcej węglowodanów, żeby tego organizmu nie zakwasić tym białkiem cały czas. I to jeszcze. Węglowodany jego zalewają na duże ilości. No tak, jak węglowodany zalewają, no to niestety mi też każdego prawie zalewa. Ale jest taka rzecz o diecie, że tłuszcz możesz używać z białkiem, ale jak stosujesz węglowodany, tylko węglowodany w większej ilości i białko, nie możesz do tego podłączyć tłuszczu, bo wtedy już nie działa. Jest dwa typy najlepszej diety. Albo jedziesz tłuszcz dobry i białko, bardzo, bardzo mało węglowodanów, albo jedziesz wyżej węglowodany i dużo białka, bez żadnego tłuszczu w ogóle. Tak to wygląda sprawa. Ok, Tomek. <clears throat> Mam dwa pytania. Mam 53 lata, ćwiczę od prawie 3 lat, 4 razy w tygodniu. Ile zważyły się na mój wiek? Wykonał ćwiczeń serię partii mięśniowe, no, ćwiczę 4 razy plecy, nogi.
Czy względu na swój wiek nie przeginam z ilością treningu, czy w swojej diecie wykonywać produkty mleczne takie jak twaróg, serek wiejski, lekki? Pozdrawiam. Okej, pierwsza rzecz, o produkty mleczne. To wielki nie, wyrzucić w ogóle z diety mleczne produkty jeszcze w twoim wieku 53 lata, no to na pewno wyrzucić. Sam już dawno wyrzuciłem mleczne produkty w ogóle. Kiedyś stosowałem mleczne produkty, jak byłem po sezonie i założyłem, że bardzo wyszłem, się zalewałem wodą bardzo cały czas, nie? No i ciężko było na żołądek przetwarawić ten cały twaróg, bo też nie zapomnij, że te mleczne produkty są nawalone estrogenu, bardzo, bardzo duża ilość estrogenu i automatycznie wodą zalewa i zabija testosteron, także nie polecam w ogóle z diety wyrzucić to, a 4 razy w tygodniu ćwiczyć to na pewno to nie jest dużo, to jest normalna ilość, także nie ma co się przejmować się. A więcej co robić w ćwiczeniach, to wszystkie filmiki zapraszam na hardkorowykoksu.pl, tam jest więcej informacji na ten temat. Bartek, chciałem się dowiedzieć, jaki jest najlepszy trening na masy, jakie ćwiczenia. Dopiero mówiłem, na hardkorowykoksu.pl wszystko jest w filmikach wytłumaczone, co jak. O. Dawid, 14 lat ma. Jaka dieta na brzuch? Jaka dieta na brzuch? Chłopie, masz dopiero 14 lat, także nie musisz tym się przejmować, jeszcze rośniesz, także musisz, że wszystko się zmieni bardzo dużo. Na pewno uważaj na słodyczy, nie wpierdalać, wiesz, cukierki. Piotr, mam konkretne pytanie, jak wygląda u Ciebie przygotowania na tydzień, dwa przed zawodami? Czy stosuję jakieś konkretne schematy? Ja przeprowadzam odwadnienie węglami. Ohoho. Dobra. Co na ten temat powiem, no to jest taki temat, że możesz bardzo dużo rozmawiać na tym i to nie jest proste, bo do każdego inaczej wszystko reaguje, nie? Także na przykład ja nie mogę przed zawodami kilka dni niektórzy robią taki <clears throat> w ogóle wyładowanie, jakby zero węglowodanów tam jakieś 3 dni I ja coś takiego robiłem, próbowałem, ale po prostu tak mi zabija już parę dni, że w ogóle pusty się robię i później bardzo ciężko się załadować. Także normalnie tak co najlepiej dla mnie działa, no to trochę się podładować, ale normalnie dietę do końca trzymać, jak była trzymana, no tylko ostatni tam 24 godziny ucinasz wodę, no i tyle. Bartek. Pytania odnośnie brzucha. Jak dobrać trening, żeby spalić trochę tłuszcz z brzucha, jakie ćwiczenia, ile razy w tygodniu. Znowu ten brzuch. Słuchajcie, na ten brzuch jest taki problem, że najpierw musi być dieta, a później dopiero ćwiczenia i wszystko ustawione, cardio. Także na ten temat też hardkorowy koksu.pl wszystko jest wytłumaczone. Janusz, jak rzucić zbędne kilogramy, jaki trening? Dopiero odpowiedziałem na te pytania, gdzie trzeba patrzeć. O, drugi reczek. Jak się zredukuje tkankę tłuszczową, po czym zrobię masę mięśniową? Muszę znowu robić redukcję tłuszczu po zrobieniu masy, rzeźbę. Jak to zrozumie masę? Masa, robienie masy w kulturystyce to nie jest zatłuszczanie organizmu i przytycie tylko, żeby waga była duża, jak grubas, chodzę, ledwo chodzę, cały zalany jak świnia i gruby, nie? Chodzi, że jakiś poziom tłuszczu, jak teraz jestem na przykład na masie, to widać, że jeszcze, wiesz, tego tłuszczu nie za bardzo jest, no ale niestety trochę zatrzymuję wody, tam trochę jestem podlany, nie taka forma jak na zawody, ale to nie znaczy, że musi się zatyć jak świnia, nie? Także tak to wygląda wszystko. Adrian, 19 lat mam, waga 66 kg, mam niedowagę, chciałem mieć BMI normalne, czy mogę już polecić na szybki wzrost wagi? Na szybki, każdy by chciał szybko. Słuchajcie, wszystko zajmuje czas, na pewno suplementacja jest ważna, dieta ważna, treningi, odpoczynek. I przytyć na wagę szybko to można tylko tłuszczu. <laughs> To się gruby się zrobić i ma szybko, a niestety mięśnie zajmuje trochę czasu i trochę roboty, żeby mieć fajną sylwetkę. Także trzeba na siłownię zapierdalać, a nie tak sobie na komputerze tylko się bawić. Dobra.
Tyle mamy na dzisiaj. Do następnego razu. Proszę zadawać pytania na blogu. Kto się zapisze, zaloguje się, ten będzie mógł zadać pytania. I zobaczymy się za chwilę. Niech będzie masa i siła z wami.